Zanim rozbudzi się świat, zanim Twój umysł ruszy do działania, zapraszam Cię, by zacząć ten dzień inaczej. Nie od obowiązku, nie od planu, ale od powrotu do siebie, do ciała, do oddechu, do tego, co prawdziwe i żywe tu i teraz. Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy. Nie musisz nic robić, nigdzie iść. Już jesteś na miejscu. Zacznijmy od oddechu. Poczuj, jak powietrze łagodnie wpływa przez nozdrza i jak cicho wypływa, miękko, bez wysiłku. Nie próbuj zmieniać swojego oddechu, pogłębiać go, spowalniać. Tylko go poczuj. Takim, jaki jest w tej właśnie chwili.
Zauważ, jak ciało oddycha samo, jak nie musisz nim sterować. To życie. Życie oddycha tobą. Z kolejnym wdechem poczuj, jak twoja klatka piersiowa delikatnie się unosi. Z wydechem niech ciało opada, mięknie, coraz bardziej. Nic nie musisz. Możesz po prostu być. Teraz. Tutaj. Ze sobą. Zanim sięgniesz po telefon, zanim wejdziesz w obowiązki, zatrzymaj się na chwilę w tym wewnętrznym świecie. Sprawdź, jak się dziś miewasz. Nie z oceną, nie z pośpiechem, z życzliwą ciekawością. Jak się czujesz? Zwróć uwagę na swoje ciało. Czy czujesz gdzieś napięcie? Czy jest jakieś miejsce, które woła dziś o twoją troskę?
Jeśli tak, możesz wysłać tam oddech, a z nim twoje ciche widzę cię. Dziękuję, że jesteś. Teraz w tej przestrzeni łagodnej obecności zapraszam cię do kilku porannych afirmacji. Nie powtarzaj ich automatycznie. Zatrzymaj się tylko przy tych, które cię poruszają. Możesz powtórzyć je w myślach albo po prostu poczuć ich prawdę w ciele. Dziś wracam do siebie. Dziś wybieram życie w zgodzie z moim rytmem. Wybieram być dla siebie ważny, być dla siebie ważna. Dziękuję mojemu ciału, że mogę w nim mieszkać. Dziękuję życiu, że mnie prowadzi. Jestem gotów, gotowa na wszystko, co dziś nadejdzie. Zamiast kontrolować, dziś wybieram zaufanie. Jestem obecny, obecna. Jestem tutaj. Dziś wybieram otworzyć się na spokój.
Dziś wybieram otworzyć się na przepływ. Dziękuję za życie. Dziękuję za ten dzień. Pozwól tym słowom osadzić się w tobie, jak nasiona. Nie muszą od razu wykiełkować. Wystarczy, że są, a ty wpuszczasz je z zaufaniem. Wróć do oddechu. Poczuj, jak z każdym kolejnym wdechem twoje ciało staje się spokojniejsze. Jak coś wewnątrz ciebie rozluźnia się. Jeśli kiedykolwiek zdarzało ci się próbować być kimś innym, już nie musisz. Ten dzień zaczynasz jako ty. I zanim wrócisz do dnia, zatrzymaj się jeszcze na moment przy jednym pytaniu. Czego dziś najbardziej potrzebuję? Może to być coś prostego, jak cisza, spacer, mniej presji, a może coś nieco większego, jak rozmowa, odwaga albo decyzja. Nie musisz wiedzieć tego od razu. Wystarczy, że dasz temu pytaniu miejsce.
A teraz powoli wróć do ciała. Poruszaj delikatnie palcami stóp i dłoni. Może głową, ramionami. Rozciągnij się, jeśli masz ochotę. Wciąż oddychasz. Wciąż tu jesteś. I od tego możesz zacząć dzień. Nie od presji, nie od powinności. Od siebie. Z uważnością, z łagodnością, z obecnością. Dziękuję Ci, że tu jesteś. Niech ten dzień będzie dla Ciebie naprawdę dobry.